Mój bliski przyjaciel poprosił, abym zadała wam to pytanie. Z jakiej sfery pochodzicie? I wypisał kilka z nich.
Żadnej, którą by znał lub która by go usatysfakcjonowała.
Okej. Okay. Wymienił sferę astralną, archaniołów, aniołów, duchy form.
Którekolwiek z nich to jego zdaniem ci najlepsi.
No, wymienił tutaj nadistoty.
O, i to nam się podoba.
<laughs> Tak właśnie myślałam.
To naturalne, że twój przyjaciel zadał takie pytanie, ponieważ chce on nas umieścić w kontekście tego, co rozumie. Ludzie starają się to robić z tym, co niefizyczne od początku waszej fizyczności. Innymi słowy, nie możecie patrzeć inaczej niż oczami, które posiadacie, poprzez perspektywę, którą posiadacie, więc musicie znaleźć jakiś sposób, aby nadać temu wszystkiemu sens. I to właśnie Esther robi każdego dnia, pozwalając nam płynąć do siebie i przez siebie. Nie szepczemy jej słów, które ona wam powtarza. Oferujemy naszą wiedzę, którą ona otrzymuje wibracyjnie, a następnie szuka odpowiednich słów. Jest wielu ludzi, którzy pragną, abyśmy opisali, skąd pochodzimy, ponieważ obecnie jesteście skupieni w rzeczywistości czasoprzestrzennej, przez co uważacie, że my również z naszej niefizycznej perspektywy jesteśmy skupieni w rzeczywistości czasoprzestrzennej, a tak nie jest. Jesteśmy w ponadczasowej, bezprzestrzennej rzeczywistości. I moglibyśmy coś zmyślić, aby twój przyjaciel poczuł się lepiej. Ale nie ma to sensu, ponieważ będzie to dalsze zniekształcanie polegające na próbie pobierania energii z jakiegoś miejsca. Tylko człowiek próbuje narzucić hierarchię rzeczom. Więc powiedz swojemu przyjacielowi, że Abraham wyjaśnili, kim są w następujący sposób. Jesteśmy wibracyjną esencją, która jest kulminacją wszystkiego, co zostało przeżyte, zarówno fizycznie, jak i niefizycznie. Jesteśmy energią, która rozwija się świadomie i stale, dzięki chęci fizycznego doświadczania i jego wkładowi w niekończące się pragnienia. Jesteśmy rozszerzoną wersją tego, kim każdy z was jest, i jesteśmy czystą esencją tej rozszerzonej wersji. Nie podzielamy żadnej z waszych obaw, ale skorzystaliśmy z obaw, których doświadczyliście. Nie kłopoczą nas wasze pytania, lecz płyniemy z nurtem waszych odpowiedzi. Nie martwią nas wasze problemy, ponieważ wasze problemy zainspirowały rozwój lub stworzyły nowe rozwiązania.
Jesteśmy tak obszerni lub tak głębocy, jak pytanie, które zadajesz, ponieważ prawo przyciągania nie może dopasować was do tej części nas, która jest na innym poziomie niż wy. Możemy być tylko tak mądrzy jak wasza mądrość, tak kochający jak wasza miłość i tak inteligentni jak wasz geniusz. Nie możemy być czymś więcej, niż nam na to pozwalacie. Więc kiedy znajdziecie w nas coś, co uznacie za wartościowe, wspaniałe czy korzystne, musicie zrozumieć, że jest to czyste odzwierciedlenie tego, kim jesteście, ponieważ nie moglibyście tego od nas dostać, gdybyście też tym nie byli. Bardzo nam się podobała ta rozmowa. Przekazujemy wam wielką miłość i jak zawsze pozostajemy z wami, wiecznie niekompletni.